W czasie pobytu na Białorusi wraz z tamtejszym księdzem biskupem pojechaliśmy do egzorcysty na modlitwę. Przypadek, nad którym się modliliśmy, był jego najtrudniejszym przypadkiem w całym jego życiu. Osoba, nad którą się modliliśmy, przez 10 lat była świadomie w grupie satanistycznej. Egzorcysta pokazywał mi całą siatkę metalowych pentagramów, które tamta osoba wypluwała w czasie egzorcyzmu. Możesz mi wierzyć lub nie. Pokazywał mi rany na jej ciele, które wyglądały, jakby ktoś zrobił od wewnątrz, bo z zewnątrz skóra była gładka. Możesz mi wierzyć lub nie. Opowiadał o tym, że od 3 lat ta osoba nie śpi, bo kiedy próbuje się położyć spać i zasypia, to budzi się 3 kilometry dalej na tamtejszym cmentarzu. Możesz mi wierzyć lub nie. Od 3 lat ta osoba nie śpi. Możesz mi wierzyć lub nie. Budzi się 3 kilometry dalej na tamtejszym cmentarzu. Lecz chcę ci dzisiaj powiedzieć, że szatan istnieje. Jednak jest w tym dobra nowina, ponieważ Bóg jest większy. Bez względu na to, w jaki grzech się uwikłałeś, w jakiej sytuacji jesteś, Bóg jest większy od zła, które cię dręczy. Oddaj Mu to wszystko. Możesz mi wierzyć lub nie. Nie. Budzi się 3 kilometry dalej na tamtejszym cmentarzu.